Wielki Tydzień rozpędził się na dobre. To połowa, a więc Wielka Środa dzisiaj. I Ewangelia, w której widzimy Judasza przychodzącego do arcykapłanów, uczonych w piśmie i faryzeuszów. Judasza, który zadaje bardzo proste pytanie. Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? I nagle okazuje się, że cała przyjaźń Judasza i całe jego bycie apostołem, a także niezwykła pokusa zdrady, to po prostu kwestia ceny. Ile to było? trzydzieści srebrników? Chcę się chyba zacytować tutaj reklamę Nie bierz, bo nie masz porównania. trzydzieści srebrników to była cena jednego niewolnika, dobrego niewolnika. To znaczy, że tak naprawdę Judasz za te trzydzieści srebrników kupił sobie rodzaj małego przedsiębiorstwa. Kupił sobie kogoś, kto będzie na niego pracował i go utrzymywał. Tak, tak, chcę się tutaj dzisiaj wspomnieć błogosławionego Jerzego Popiełuszkę. E, tak jak ksiądz Jerzy w jednym z kazań mówił, że to trzydzieści srebrników jałowego spokoju. I na pewno Judasz kupił sobie trzydzieści srebrników jałowego spokoju. Jakąś małą stabilizację i przyszłość na życie. Kupił sobie, e, sprzedając Jezusa, znalazł konkretny pieniądz na to, żeby kupić sobie małe przedsiębiorstwo, niewolnika, który będzie na niego pracował. I cóż, mógł się chyba poczuć trochę bezpiecznie, choć jak wiemy, nie do końca. trzydzieści srebrników jałowego spokoju. Czy przyniosły mu spokój? Jakie jest moje trzydzieści srebrników jałowego spokoju? Z czym porównuję Chrystusa i okazuje się, że On przegrywa. Co jest cenniejsze od mojego Boga? Bo przecież e, moje życie pełne jest ciągłych wyborów, dokonywanych tu i teraz, dokonywanych często w mgnieniu oka. Ile razy już było tak, że nie wybrałem Chrystusa? Ile razy było tak, że po jakimś czasie czułem się zupełnie źle wśród moich trzydziestu srebrników jałowego spokoju? Co jest tą wartością, którą w dzisiejszym świecie wybieram zamiast Boga? Kariera? Jakiś wewnętrzny spokój? E, nieodstawanie od innych? Bycie e, częścią głównego mainstreamu? Stawanie się e, tak jak wszyscy? Nie bycie uważanym za dziwaka?
Co jest? A może po prostu byle jakość, niechęć, e, a niech jakoś to będzie. Lenistwo? To pytanie, na które każdy z nas musi sobie sam odpowiedzieć. Jakie są moje srebrniki jałowego spokoju?
Money, get away. You get a good job with more pay and you're okay.